Hi, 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 ha, ha, ha. Może kawusia jeszcze spijemy. Zapalimy? No ej. Siema, siema. Weekend numer dwa z trzech kwalifikacji do sprintu w Austrii. Więc tak, jesteśmy sobie w Austrii, na Red Bull Ringu. To jest tor, na którym są takie jaja, ludzie kochani. Za każdym razem jest mnóstwo kar za limity toru, określonych czasów w kwalifikacjach, no i w wyścigu też wiadomo. Ze względu na to zostały dodane pułapeczki żwirowe. Dodali te pułapki żwirowe w niektórych tam zakrętach, w dziewiątym, w dziesiątym, żeby właśnie nie było aż takich jaj. O, Mercedeski jadą. Uśmiałam się tylko do jednego Mercedesa. Mieliśmy dwanaście minut, mamy niecałe dziewięć. Jedziemy teraz. To jest mega krótki tor i szybkie jest kółko. Ledwo ponad minutę. No i co, Luis? Co za czas. Festiwal skreślonych czasów, bardzo proszę. Luisek, skreślony czas. George Russell na szczycie tabeli to jest niedopuszczalne, ja się na to nie zgadzam. Pierre Gasly podpisał nowy kontrakt z Alpine. Myślę, że <laughs> Flavio miał z tym dużo wspólnego. On też tak gada patriotycznie o tym swoim zespole, że on jest Francuzem, to jest jedyny zespół z Francji w tej stawce i dlatego on chce i chce budować potęgę. Efekt Flavio działa chyba.
Meanwhile.
Wuja Maxi oczywiście jest pierwszy. Lewis w żwirku, jak kicia moja. Teraz pięknie widać właśnie linię, gdzie są te limity faktycznie, czy ktoś wyjechał, czy nie. Wiesz czemu? Bo żwirek leci w powietrze. Lewis nadal nie ma czasu. Do roboty! Dwie osoby nie mają czasu. Widziałaś tego wuja jednego z drugim? Jedenasty. Pierre Gasly, dziewiętnasty. Czyżby przeszedł? Przeszedł i Lewis już trzynasty. Powiedzcie, że już koniec. Czekamy na S Q dwa. Mamy drugą część. Lance Stroll też w Q dwa. Nowy kontrakt podpisał, wyobraźcie sobie. Nową umowę z tatą. On tam do usranej śmierci <laughs> będzie siedział. I co, Czeko, pokaż? O pół sekundy wolniejszy od Maxa Verstappena w tym samym samochodzie. To wygląda, jakby podłogę całą rozwalił. Ojej. pięćdziesiąt sekund do końca. Fernando Alonso bez czasu. Dwunasty. Znowu spadek formy, to jest mało powiedziane. Oba Red Bulle, oba Ferrari, oba McLareny i oba Alpiny przeszły. Wyjadą wszyscy na jedno kółko. Ogólnie mam takie wrażenie, że oni wywalone mają trochę na ten sprint. I denerwuje mnie to, bo jakby ja się zawsze mega cieszę, fajnie. Dwa wyścigi, jeden mini, jeden duży. Stoją, nóżka do góry, oparta. Czyli tak samo. Hi, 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 ha, ha, ha. Może kawusia jeszcze spijemy. Charles Leclerc? Leclerc! Leclerc! Jedzie? Nie zdąży!
Może kawusia jeszcze spije. trzydzieści sekund do końca. Ludzie kręcą pierwszy czas. Pierwszy i ostatni. Jakiekolwiek wyjazdy, limity toru, żwirek, to pi***a. Lewis kończy kółko. Był lepszy czas już wcześniej. Oski? Pierwszy! Zajebiście! Carlos... Max Verstappen? Pierwszy. Oszaleli ci ludzie tam. Czeko siódmy. Ma gościu tą samą furę. Czeko! To jest wygodna opcja. Na przykład dlatego nie wezmą Carlosa Sainza, ponieważ byłby zagrożeniem dla Maxa Verstappena w tym samym samochodzie. To nie tylko auto robi wynik. Max jest zajebistym kierowcą. Trudno. Trzeba mu to przyznać. Lewis, nie popisaliśmy się. Będzie lepiej. Może w tym sprincie coś wyprzedzanko zawsze idzie na tym torze, także może. Jutro sprincik. Jest i sprint. sto kilometrów, około pół godzinki, mini wyścig. Może Maxowi już ten silnik klęknie do końca i po prostu Oscar wygra, bo tak miało być. Jedźmy. No. Światełko. Halo? O! Przerwana procedura startu. Jeszcze jedno okrążenie formujące. Oczywiście to kolejne kółko formujące, ono jest odjęte. Zapalą się światła tym razem. Zapalimy? No ej. Dobra, jest. Max pięknie wystartował, idealnie. Lando jest okej, ale z Oscarem się tutaj kłóci. No, Oscar nie dał rady. Nic tu się nie zmieniło, na spokojnie jedziemy. Oscar próbuje się zabrać za Lando, ale nie, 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 niestety musiał odpuścić, bo byłby kontakcik. Alex Albon na tej samej pozycji, na której startował, czyli ostatniej. Lance Stroll się przebija, Fernando czternasty. Czemu nagle Lance Stroll, co on ma lepszą furę? Znamy takie przypadki już.
And look at Norris then.
Straszy, straszy. Lando! Max ma nerwy, jak się musi bronić, ale ładnie ogarnął. Da radę? Nie. Ale Max nie jest w stanie odjechać.
Having to defend. No, it will come off the Can we slow it
Lando! Dał radę, dał radę? Dał radę czy nie? Max się obroni, czy się nie obroni?
inside? Of course, he still gets D R S himself, and that is job done.
Max atak!
Max, Max, Max,
Back into the lead as the two McLarens go toe to toe. Norris down and out outside of Piastri.
Jest Oskar drugi! Wszyscy jadą mega blisko siebie do tego szóstego miejsca. Russell się kłóci z Carlosem i Lewis się wciśnie. Please. Nie, nie wcisnął się. Trójka pierwsza razem, potem czwórka razem, no i tak sobie jedziemy. Lando tutaj ma chrapeczkę na to drugie miejsce, pewnie na pierwsze. Oni się oszczędzają, no bo kwalifikacje są za ile? Za trzy godziny. Nie ma co ryzykować. Znowu mega szeroko wyjechał. W ogóle żadnych czasów skreślonych, nic się nie dzieje nagle. Lando już dwa razy zanotowany za limity toru. Lewis chyba nie zaatakuje. Trzy kółka mamy do końca, a Lewis próbuje cały czas. Fernando szesnasty, Lewis szósty. I tak się ciągnie za tym Carlosem. Ostatnie kółko. Lando, dlaczego na ostatnim kółku? Znaczy wiadomo, jak nie teraz, to nigdy. Max Verstappen, koniec. Oskar drugi! Fajnie, że Lando jest cały czas na szczycie, umacnia swoją pozycję jako wicemistrz świata. Gratulacja jemu.
Max Verstappen.
Maxi, co powiesz?
Okay, solid effort. Well done, mate.
It was uh, spicy, but uh, good result.
Yeah, that was very <laughs> spicy on the first couple of laps.
Spicy. Spicy Laps. Powinni zrobić taką serię na YouTubie. Spicy Laps with Max Verstappen. Miało nie być tych rac. Co to ma być? Kto wniósł? No jedną, dobra, komuś się udało, w sumie okej. A o godzinie szesnastej są kwalifikacje do wyścigu głównego, niedzielnego. Mam nadzieję, że będą dużo bardziej emocjonujące niż ten oto sprint. No powinny być, to są nadal kwalifikacje. Także widzimy się bardzo niedługo. Spicy well done. Bye!